Pompa ciepła Atlantic. Aby zmienić temperaturę ciepłej wody użytkowej, należy wejść w tryb instalatora. Naciskamy przycisk menu i przekręcamy pokrętło w prawo. Tryb instalatora jest teraz aktywny. Możemy przejść do punktu konfiguracja hydrauliczna. Naciskamy przycisk na środku, następnie ciepła woda, następnie nastawa wartości temperatury zadanej. Tutaj temperatura komfortowa, możemy ustawić temperaturę zadaną ciepłej wody użytkowej. Do tej temperatury pompa będzie ogrzewała ciepłą wodę. Naciskamy przycisk na środku, mamy możliwość regulacji. Nie zalecamy temperatury wyższej jak 50 stopni. Zatwierdzamy ponownie przyciskiem.